Hej, witajcie, przyszła moja pierwsza paczka. Ta jest akurat z Allegro. Zaraz ją otworzę i zobaczycie, co się tam znajduje. I będę czekała na drugą. I wtedy dopiero dogram i powiem, o co chodzi i po co jest mi to potrzebne. A jestem ciekawa, jak to wygląda na żywo. Są papiery. O jest. O jest. O jest moja przepiękna miseczka i łyżka, mam nadzieję, też tam jest. Z palmy kokosowej, stworzona przez naturę, wytrzymała i twarda. Z firmy Ekoloco. Miska z kokosa, idealna do porannego musli, popołudniowych deserów i wieczornej przekąski. Musicie przyznać, jest pięknie zapakowana i starannie, także się nic nie uszkodziło. Dajemy kokosom drugie życie, kiedy spadną z palmy. Bądź eko i zmieniaj świat. Razem z nami. Twój wybór to Twoja przyszłość. A więc kochani, Ekoloco to firma zrodzona z refleksji nad naszym środowiskiem. Wytwarzamy i sprzedajemy produkty przyjazne środowisku, które stanowią rozsądny i zrównoważony wybór. Razem z Tobą chcemy budować lepszą przyszłość. Dołącz do nas na www.ekoloco.pl i zadbaj z nami o przyszłość planety. To nie jest żadna reklama. Zobaczyłam kiedyś te miseczki u koleżanki. Spodobały mi się i postanowiłam je zamówić. Już Wam pokażę, jak to wygląda. I tu jest nasza piękniutka miseczka kokosowa. Spójrzcie, czy ona nie jest piękna. Ale jak ją zapełnię, to zapewne będzie wyglądała jeszcze bardziej efektownie. Śliczna. I tu jeszcze jest łyżeczka do miseczki. Dobra, kochani, 2 dni temu pokazywałam Wam paczkę, którą dostałam z Allegro, z firmy Ekoloco. I tam była ta urocza miseczka z łyżeczką z kokosa, z której już korzystałam i jak na razie sprawdza się bardzo dobrze. I teraz dostałam kolejną paczkę. Jedynie co mnie martwi, to tu na pudełku jest ostrożnie nie rzucać, bo zamówiłam tam taką butelkę do wody szklaną. A jak zobaczyłam na tą paczkę, nie ja ją odbierałam, bo tak to bym ją otwierała przy kurierze.
Nie wiem, czy to będzie widać, bo ja tutaj nie mam podglądu w aparacie, ale bardzo mnie martwi, o, że tu coś jest, odstaje, tu jest coś wgniecione. Mam nadzieję, że gdzieś było w jakimś ścisku, nikt nią nie rzucał i że butelka będzie w całości. A więc otwieramy paczkę, a wytrzymajcie kciuki. Nie chciałabym robić jakichś zwrotów, reklamacji, bo nie lubię takich rzeczy. I jest to z firmy Foodies. Słuchajcie, i tutaj oprócz podziękowań jest też kod rabatowy minus 15% na kolejne zakupy, które mogę wykorzystać w ciągu najbliższych 30 dni. Mogę go również przekazać komuś bliskiemu w prezencie. A więc zanim zacznę wyciągać i pokazywać te wszystkie produkty, to tu może nieco przeczytam o marce Foodies. Marka Foodies została stworzona przez dietetyków, aby zachęcić ludzi do zdrowego odżywiania w przyjazny dla środowiska sposób. Wszystkie nasze produkty są w 100% ekologiczne, wykonane wyłącznie z naturalnych materiałów, takich jak kokos, bambus czy drewno. Każdy z produktów tworzymy od podstaw dzięki lokalnym rzemieślnikom mieszkającym w Wietnamie oraz Bali. No to teraz zobaczymy, co tutaj mamy. A więc pierwszy produkt jest to taki pięknie wykonany bambusowy lunchbox. Tutaj ma taką materialną tasiemkę. O, jest dość dobrze zamknięty, także nie ma ryzyka, że to jedzenie nam wypadnie. I to wszystko jest zrobione z bambusa. Pokrywkę należy myć pod bieżącą wodą, jakąś delikatną ściereczką czy gąbeczką. Natomiast tutaj ten pojemniczek można wkładać do zmywarki. Pojemność tego lunchboxu to 700 ml, wymiary 20 razy 6 i razy 10 cm. Nadaje się do ciepłych oraz zimnych posiłków. 100% ekologiczne, wegańskie, biodegradowalne materiały. Bardzo ładny, przyda mi się między innymi do pracy. O, tutaj butelka. Mam nadzieję, że w całości, że jej nie uszkodzili. Na szczęście jest tu folia bąbelkowa. Także buteleczka jest w całości, nieporysowana.
A i ten lunchbox kosztuje w regularnej cenie 49,90. Ja akurat trafiłam na promocję, gdzie każdy produkt był minus 10%. I tutaj ta buteleczka ma 550 ml. Kosztowała w regularnej cenie 44,90. Jest ona wykonana z lekkiego i wytrzymałego szkła borokrzemowego. Jest super szczelna, ma bambusową nakrętkę. O, tutaj jest ta nakrętka. Łatwa do mycia dzięki szerokiej szyjce. Też jeszcze jest na 700 ml. I wysokość takiej buteleczki to 23 cm. I tą buteleczkę oprócz wody, można sobie robić wodę smakową w niej, można również smoothie albo na przykład sok, bo to szkło nie wchodzi w reakcję z kwasem, także nic się nie stanie, jak się tam sok przeleje. I tutaj w tym woreczku tak fajnie zapakowane są zapewne bambusowe słomki. W zestawie jest 5 słomek. Jeszcze do tych rurek, o tutaj jak widzicie, jest taki czyścik do czyszczenia ich tam w środku. Każda również ma logo firmy wypalane laserowo. Tutaj. I długość każdej takiej słomki to 20 cm. Ona jest do wielokrotnego użytku, zarówno do zimnych, jak i ciepłych napojów. Jak będziemy się odpowiednio z nimi obchodzić, to posłużą nam na długie lata. To jest też taka alternatywa dla na przykład metalowych słomek, już nie wspominając o plastikowych. Taka ciekawostka, która jest na stronie tego sklepu, to bambus potrafi w ciągu dnia urosnąć 2 metry, a plastik rozkłada się 500 lat. Każda słomka bambusowa pochodzi z jednego bambusa i jest ręcznie cięta i polerowana przez naszych artystów w Wietnamie. Cały proces odbywa się bez użycia jakichkolwiek środków chemicznych, zgodnie z naturą. I te słomki kosztują w regularnej cenie 34,90. I kolejny produkt są to takie sztućce kokosowe. Tutaj też mają wypalone to logo firmy. One w regularnej cenie kosztują 34,90. Ja tak jak już wcześniej wspomniałam, na każdy produkt miałam minus 10% rabatu. I długość tych sztućców to jest 17 cm i również są wykonane ręcznie przez artystów w Wietnamie. I są wykonane z drewna palmy kokosowej. I tutaj będzie mała miseczka kokosowa.
O, również na odwrocie ma wypalone logo firmy. I ta miseczka jest wykonana z oszlifowanej łupiny kokosa, wykonana ręcznie. Pojemność tej miseczki to 500 ml, średnica około 12 do 15 cm. To zależy na pewno od miseczki, bo wiadomo, że każdy kokos jest inny. I one się idealnie sprawdzają do owsianek, deserów, smoothie, przekąsek, owoców, warzyw, zup, makaronów, sałatek. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, zamówiłam to i właśnie jadłam owsiankę w nich, płatki z jogurtem, znaczy dokładnie to musli z jogurtem i z owocami i nawet takie domowej roboty lody. No i powiem Wam, że faktycznie je się oczami, bo jak się wszystko ładnie przyrządzi, jeszcze w takich fajnych miseczkach, to smakuje dużo lepiej, z większą przyjemnością się to je. Również takie miseczki będą fajne, żeby podać coś gościom na stole w nich. No mi się to podoba, ja uwielbiam takie rzeczy, ja się strasznie fascynuję takimi rzeczami i te paczki mnie bardzo ucieszyły. Fajnie, że trafiłam na te strony i mogłam sobie coś takiego zamówić. Sprawiło mi to ogromną frajdę, akurat zostało mi trochę pieniędzy z wakacji, także przeznaczyłam je właśnie na to. I teraz możecie sobie porównać ceny. Ta miseczka, jak widzicie, jest tyle mniejsza od tej zamówionej w Ekoloco. I tą miseczkę kupiłam z łyżeczką za 30, prawie 39 zł. A ten to jest Coco Bowl dokładnie, za 34,90 bez łyżeczki. I sobie możecie porównać, co się bardziej opłaca. Mi się obie podobają i fajnie, że są w różnych rozmiarach, bo mi się przydadzą na różne inne potrawy. I ostatnią już miseczką, albo takim raczej głębokim talerzem. Zobaczcie, jaki piękny. On tu w środku ma to logo. Ma taką solidną podstawę pod spodem, także już nie jest taki chwiejny jak tamte miseczki. Jest to kokosowy, głęboki talerz wykonany z drewna palmy kokosowej, które jest niezwykle lekkie i wytrzymałe. Talerz jest oczywiście wykonany ręcznie, jak wszystkie inne naczynia i sztućce. Oczywiście bez użycia jakichkolwiek środków chemicznych, lakierów i tak dalej. Wszystkie te miseczki są bez żadnych lakierów, konserwuje się je olejem kokosowym. No i używając tych produktów dajemy w ten sposób drugie życie starym palmom kokosowym, które w normalnych warunkach są spalane. A tak to można wykonać takie piękne rzeczy, które posłużą nam na lata i nacieszą na pewno nasze oko. I ten talerz ma pojemność 1000 ml, a średnica jego to 21 cm.
Jest oczywiście do wielokrotnego użytku i idealnie sprawdzi się do dań głównych, do zup, przekąsek, owoców, warzyw, makaronów, sałatek. Nadaje się zarówno do zimnych, jak i do ciepłych posiłków i on był najdroższy z tego zamówienia, bo bez rabatu kosztuje 84,90. Ale jest piękny, jeszcze go teraz tak pięknie słoneczko przyświeciło. Jakby chciało pokazać tą naturę, z jakiej przybył. Ja się bardzo cieszę, wykorzystam ten kupon, tylko nie wiem, czy dla siebie, czy podaruję go bliskiej osobie, żeby sobie też mogła coś zamówić z rabatem minus 15%. Witajcie kochani po kilkunastu, a może nawet po kilkudziesięciu dniach od wcześniejszego nagrania, gdzie pokazywałam Wam kokosowe miseczki i sztućce. Teraz przyszła do mnie kolejna przesyłka, ponieważ ostatnio zakochałam się w rzeczach z drewna i tym podobnych. Także otwieramy kolejną paczuszkę i zobaczymy, co się w niej znajduje. Musiałam się rozłączyć, bo ciężko mi było nagrywać jedną ręką, a drugą otwierać paczkę. Jak widzicie, tu jest taka taca. Ta taca ma przeznaczenie do celów spożywczych, ale może też świetnie służyć jako dekoracja albo na przykład do zdjęć na Instagrama. Właśnie u mnie będzie miała głównie takie przeznaczenie, ponieważ nie wiem, czy wiecie, niektórzy z Was chyba już wiedzą o tym, że mam też drugi profil na Instagramie. Jest to taki stary profil, kiedyś miałam kulinarnego bloga i został mi właśnie ta strona na Instagramie, czyli zeszyt z przepisami. Jak chcecie, to odsyłam Was na Instagrama, możecie sobie wpisać zeszyt z przepisami i na pewno mój profil Wam się wyświetli. I tam już trochę pokazuję jedzonka właśnie na przykład w tych miskach kokosowych. Bardzo mi się podobają takie właśnie drewniane elementy w domu. Na niej można również podawać na przykład pizzę. Nie wiem, czy to dobrze widać. Taca prezentuje się tak.
Kochani, tutaj jest kolejna, że się tak wyrażę, drewniana przesyłka. Tutaj akurat nie z drewnianych rzeczy, są to takie fajne, bawełniane, dobrze wchłaniające ściereczki. 3. O, jeszcze taka. Te rzeczy były zamawiane na Allegro. Tu jest taka taca, jak widzicie, podłużna, z zaokrąglonymi brzegami. Drewniana. Uwielbiam ten zapach drewna. A druga jest to taki liść. Teraz Wam tutaj pokażę, będzie może lepiej widać. O. Jest to taki liść. Kochani, na koniec chcę Wam pokazać jeszcze takie trzy drewniane naczynia. One są wszystkie z Biedronki. Pokazuję Wam po to, bo ostatnio w Biedronce można kupić bardzo dużo takich fajnych, właśnie drewnianych, bambusowych rzeczy. Ostatnio jest to w modzie, na czasie, takie wszystko ekologiczne. Także warto się rozejrzeć po Biedronce i czasem coś fajnego można upolować. Ja kupiłam te naczynia, świetnie się w nich prezentują jakieś oliwki, pomidorki koktajlowe. Na tym największym fajnie wyglądają poukładane koreczki na jakieś przyjęcie. Jakieś cukiereczki. Też funkcję taką ozdobną, pełnią świetną. Pomysłowi mogą nawet z tego naczynia tutaj na przykład zrobić mydelniczkę. Jak ktoś ma takie wszystko w drewnie w łazience, czemu nie? Tak samo można sobie podłożyć i coś na tym postawić. Jako taka tacka. No mi się bardzo takie rzeczy podobają. Zresztą już wcześniej wspomniałam, lubuję się w tym. I ostatnio właśnie wszystko zmieniam sobie na tego rodzaju rzeczy. Bardzo Wam dziękuję, kochani, za oglądanie, za to, że ze mną jesteście, za każdą łapkę w górę, pozytywny komentarz i za każdą subskrypcję. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Być może Was czymś zainspirowałam. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmików na moim kanale. Cześć, pa!